Marta od zawsze miała talent do unikania trudnych rozmów. Nie będę się kopać z koniem, powtarzała, gdy ktoś próbował poruszyć drażliwe tematy. Jednak tego wieczoru nie miała wyjścia. Siedziała w kawiarni naprzeciw Agaty, swojej najlepszej przyjaciółki, z którą miesiąc wcześniej pokłóciła się o coś błahego, co wyrosło na olbrzymi mur niezrozumienia. Marta, powiedz mi wprost, o co chodzi. Nie będziemy tak siedzieć w ciszy. Agata patrzyła na nią z determinacją. Marta nerwowo kręciła filiżanką. Wiedziała, że to nie chodzi tylko o tę kłótnię. To była cała sieć jej lęków, odrzucenia i poczucia winy, które nosiła w sobie od lat. Ty zawsze musisz mieć rację, wypaliła nagle Marta, zaskoczona własnym tonem. Agata zmarszczyła brwi, ale nie przerywała. A ty zawsze uciekasz, zanim cokolwiek się wyjaśni, odparła spokojnie. Te słowa trafiły Martę jak strzała. Miała ochotę wstać i wyjść, ale coś ją powstrzymało. Uświadomiła sobie, że to nie Agata jest problemem, tylko jej własny lęk przed konfrontacją z innymi, ale przede wszystkim z samą sobą. Choć rozmowa była bolesna, Marta wróciła do domu z dziwnym poczuciem ulgi. Po raz pierwszy od dawna przestała uciekać. W końcu zrozumiała, że aby zaleczyć swoje rany, musi spojrzeć w oczy temu, co ją boli, zamiast zrzucać winę na cały świat. Uciekając przed własnym cieniem, opozycja Lilith do Chirona będzie miała miejsce o dwunastej dwanaście osiemnastego grudnia. Jej, że tak powiem, zasięg oddziaływania czasowy jest tak mniej więcej od dziesiątego do dwudziestego szóstego grudnia, ale najsilniejszy będzie akurat w okolicach właśnie osiemnastego, tych najbliższych okolicach. Zaraz sobie zobaczymy tę opozycję tutaj. Lilith jest tu, Chiron jest tu. No i one sobie tutaj opozycję tworzą. To jest nasz główny bohater. Jak opowiadała historia, ta opozycja ujawnia głęboko ukryte rany związane z akceptacją własnych słabości i odmienności, tego, czym różnimy się od ogółu, tak? Pragnienie wyzwolenia się z ograniczeń będzie wymagało zmierzenia się z bólem wynikającym z dawnych niepowodzeń. No jak już nam kiedyś się coś nie udało, to wydaje nam się, że już lepiej tego nigdy więcej nie próbować, co akurat nie zawsze jest sensowne. Mamy jednak teraz szansę na uzdrowienie tych starych ran poprzez autentyczność i akceptację trudnych emocji, choć początkowo możemy się przeciwko temu buntować lub poczuć odrzuceni. No i to jest tak tyle, ile można z grubsza powiedzieć o samej tej opozycji Lilith z Chironem. No tak się składa, że ona ma towarzystwo.
Powiedziałabym drugiej opozycji i dwóch koniunkcji przy okazji, dlatego że tutaj koło Chirona jest Eris, a koło Lilith jest Westa. Mamy tutaj zatem dwie koniunkcje i Westa z Eris też tworzą do siebie opozycję. Czyli to tak jakby wzmacnia tą animozję pomiędzy tymi dwoma opozycjami. I to nam troszeczkę tutaj daje taki specyficzny rys, dlatego że Chiron w koniunkcji z Eris w Baranie, a oczywiście o tym jest osobny film, ale tutaj musimy się skupić na tym konkretnym układzie, w tym konkretnym okresie. Więc te, ta koniunkcja Chirona z Eris w Baranie skłania nas do buntu przeciwko bólowi i próby pokonania strachu, ale rodzi też frustrację, jeśli nie widzimy natychmiastowych efektów. Z kolei ta para Lilith z Westą w wadze podkreślają głęboki konflikt między pragnieniem niezależności a potrzebą harmonii w relacjach, co powoduje wybuchy emocji, szczególnie tam, gdzie zostaje naruszone poczucie sprawiedliwości, nasze subiektywne poczucie sprawiedliwości. No i opozycja pomiędzy tymi dwoma miejscami, tymi dwoma energiami, ona każe nam zastanowić się nad swoją wartością w relacjach i autentycznością w tym, co robimy. Konfrontacja między ja a my zmusi nas do wyboru, czy walczyć o swoje prawa, czy szukać kompromisu. Obie opcje wymagają odwagi i gotowości do zmiany. Oczywiście, nie jest tak, że wszyscy będziemy to samo, tak samo odczuwać. Niemniej jednak jest to taka jakość nadrzędna. I szczególnie osoby, które mają gdzieś tu w drugiej połowie barana bądź w drugiej połowie wagi, mają swoje słońce urodzeniowe albo księżyc, ascendent, Wenus, Marsa, to są te emocjonalne miejsca, to one to odczują dość mocno. A reszta w jakiś sposób zwykle obrywa rykoszetem w takich sytuacjach, bo to nigdy nie jest tak, że nawet jestem ja i ty, jesteśmy jeszcze też naokoło różni my i to też zawsze się przekłada na większość ludzi, tak wbrew pozorom. Co jeszcze możemy tutaj powiedzieć? Już wchodząc na niwę Polski, jest to horoskop wyliczony dla Warszawy. I jak ci, którzy troszeczkę już się orientują, zauważyli, te dwie opozycje, one nam się prawie że pokrywają z osią ascendent-descendent tego naszego horoskopu dla Polski. Jest to horoskop tylko na dwa tygodnie, więc nie jest jakiś taki kompletnie wywrotowy, że będzie nas ta jakość trzymała przez, przez wiele czasu, ale ponieważ niesie bardzo duży taki ładunek emocjonalny, No i jednak bardzo no mocno nas ta sytuacja jako kraju dotyka. Trzeba tutaj o tym wspomnieć. O, ta koniunkcja jest w pierwszym domu, no ale nadal Chiron tworzy koniunkcję z ascendentem. Tutaj ta koniunkcja jest w domu siódmym i Lilith zdecydowanie tworzy koniunkcję z descendentem, więc to się wszystko łączy. I ten układ y, mówi nam, że tak, Chiron na tym ascendencie z Eris razem podkreśla konieczność zmierzenia się z bolesnymi aspektami naszej narodowej tożsamości, które wymagają uzdrowienia, ale także stawienia czoła konfliktom i trudnym decyzjom. No samo się nie zrobi, to się za nami ciągnie już od wieków i tak za każdym razem to wyłazi, ale w końcu będziemy musieli to załatwić. I tutaj będzie jakiś krok w tą stronę po prostu. Na pewno to nie będzie finalizacja. Jako kraj staniemy się, staniemy przed koniecznością bardziej zdecydowanego wyrażenia swojej niezależności, nawet jeśli oznacza to wywołanie kontrowersji lub krytyki. A ponieważ jest to w baranie, to jeszcze tam potem dojdziemy do samego ascendentu w baranie, to nam jakby sprzyja, nie? Lilith i Vesta, te dwie panie, one są w tym w siódmym domu, na tym descendencie w zasadzie w wadze, i one wskazują na napięcia w relacjach z innymi krajami albo na napięcia wewnętrzne między różnymi grupami społecznymi. Najprawdopodobniej możemy liczyć na jedne i drugie, bo jest gorąco i w środku, i na zewnątrz. Działanie w zgodzie z zasadami sprawiedliwości i równowagi niesie ryzyko poczucia wykluczenia lub e, braku uznania. Znaczy generalnie, jeżeli nawet będziemy przekonani, że postępujemy słusznie, to inni no, nie będą nas chwalić za to. Ogólnie ten układ sugeruje czas dynamicznych zmian, wymagających znalezienia równowagi między zachowaniem własnej niezależności a utrzymaniem relacji zewnętrznych. To jedna z takich najtrudniejszych, myślę, takich dylematów, jeśli chodzi o państwo jako takie, ale też nie można o sobie zapominać. Jesteśmy częścią różnych organizacji, różnych grup, różnych umów, traktatów, ale nadal jesteśmy też my. I to my nie może nam nigdzie się zgubić. Trudne, ale niezbędne negocjacje wpłyną na przyszłość kraju, zarówno właśnie w tym wymiarze międzynarodowym, jak i wewnętrznym. No i sam właśnie fakt, że ascendent jest w baranie, będziemy postrzegani w taki sposób jako kraj dynamiczny, energiczny, pełen inicjatywy, odważny.
przedsiębiorczy. No, będziemy przez to jakby bardziej konkurencyjni, pokażemy na nas i tacy trochę też agresywni, co oczywiście źle wpływa na relacje z innymi, ale no czasem trzeba. Medium Coeli mamy w Koziorożcu, co jest tutaj znamienne, że priorytetem są nasze cele długoterminowe, ustrukturyzowanie, porządek, dyscyplina w strukturach państwa. Władze skupią się na strategicznym planowaniu, wzmocnieniu instytucji i poprawie efektywności administracji, co by się bardzo przydało, ale przez te dwa tygodnie to w tym raczej bym nie szukała za wielkich zmian. No, dążenie do wprowadzenia reform będzie nadal jakoś tam się odbijało, to końcówka roku może coś jeszcze będą chcieli zabłysnąć na koniec. Zobaczymy, co wymyślą. W każdym razie to, co wymyślą, będzie dobre, gorzej z tym, co dalej z realizacją. Koziorożec jest nieustępliwy, więc może i, i jakaś tam, może jakiś kroczek malutki w dobrym, w dobrym kierunku zostanie zrobiony. No to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o opozycję Lilith do Chirona i temu, co towarzyszy temu horoskopowi. Dziękuję za wsparcie, zapraszam do dołączenia. Guzik wspieraj, guzik podziękuj, konto BLIK w opisie każdego filmu. Dziękuję za subskrybentom, zapraszam na chęt następnych, oczywiście łapki w górę, komentarze, udostępnienia, powiadomienia, jeśli ktoś chce wiedzieć, co kiedy się ukazuje. I zapraszam na następny film.